Proszę Państwa, i na wizji gościmy młodszych uczestników wesela, czyli...
Miłosza.
Karolinę.
Karola.
Dobrze, pierwsze takie pytanie może zadam Wam, jak się bawicie na tym weselu? Może zaczniemy od Karola.
Dobrze. Jest głośno i fajnie.
Lubisz, jak jest głośno?
Tak.
Ja też. A Karolina, jak się bawisz?
Jest bardzo super.
A Miłosz, co nam powiesz? Jak się bawisz? Jakąś dziewczynę już dzisiaj poznałeś tutaj, jakąś nową, czy jeszcze nie?
Tak.
Tak? I jak ma na imię?
Karolina.
A Karolina, i co, fajnie się bawisz z nią?
Tak.
No, fajnie. Dobra, kolejne pytanie. Jak wam się podoba sukienka pani młodej? Może tutaj spytamy Karolinę, bo ona w tej dziedzinie raczej będzie mocniejsza.
Jest bardzo piękna. Już ją widziałam raz. Ciocia nam mi pokazywała. Jest bardzo ładna.
A panowie?
Ma dużo cekinów, a ja nie lubię trochę cekinów.
Nie lubisz? A, nie wszystkim musi się podoba. Ale Karolinie się podoba?
Mhm.
A Miłosz, jak powiesz, jak sukienka ładna?
Ładna.
Podoba ci się.
Tak.
Dobra, a teraz panów spytamy, jeżeli chodzi o garnitur pana młodego, jak ci się podoba garnitur?
Sam pomagałem się w niego ubrać i bardzo mi się podoba.
Miłosz, jak tam garnitur ci się podoba pana młodego?
Dobrze.
Dobrze.
Mi się podoba. Nawet jest fajny.
Dobrze, tak już na koniec może złożyć jakieś króciutkie życzenia dla młodej pary. Zaczniemy od Karola.
Życzę im dużo szczęścia. Życzę im dużo szczęścia, radości, pieniędzy i miłości.
Ja życzę im wszystkiego dobrego, żeby mieli dużo pieniędzy. No i żeby ciocia wreszcie wyczesała ten ryż z włosów, bo miała go trochę dużo.
Mam nadzieję, że się uda, ciocia, słyszysz? No. I Miłosz, jakie życzenia dla młodej pary?
Szczęścia, zdrowia, pomyślności i prezentów dużo.
No właśnie, jeszcze pokiwamy na koniec młodej parze. Kiwamy tam do was, tak, kiwamy jeszcze. Jeszcze kiwamy, ten pan ma dużo taśmy, kiwamy jeszcze. Kiwamy? Jeszcze kiwamy, Miłosz?
Tak.
No, kiwamy. A, to jest kiwanie dla młodej pary, tak. Pozdrawiamy was, kiwamy, tak. Cięcie.